Halo, halo, siema Leszku. Autko już sobie wrzuciłem na górę. Zobaczymy sobie wspólnie, jak wygląda od dołu. Czy ma jakieś wycieki, coś pourywane, czy może nie. No i już widzimy, że tak, no wycieki to ma. Olej gubisz, nie wiem jak długo. Ale ty już kiedyś tutaj byłeś chyba na umyciu, żeby zobaczyć, skąd to cieknie. Gdzieś tam z góry, na bank z góry, nie z miski chyba. Ale gubisz ten olej. Sanki mokre, zakonserwowane. Przegub od razu. Także wypadałoby zobaczyć, skąd to tam leci. Druga strona jest mokra znowu od płynu. Nie wiem, czy mi mówiłeś, czy nie mówiłeś, że ci płyn wywala? Że się ciśnienie jakieś wytworzyło, czy coś w tym stylu, bo wszystko, wszystko ufajdane w płynie. Zbiorniczek jest tam na zero prawie, zeszło wszystko. Ciekawe. Jeszcze będzie to wszystko później umyć, wysuszyć. No tak to, tak to wygląda. Także na razie autko masz zdrowe, progi zdrowe. Tutaj już sobie tył zobaczyłem, to nic ci nie tu nie stuka, nie puka. Osłonę masz tam termiczną, tylko luźną o tą blachę. To ona sobie tam tylko lata. Może hałasować ci. Jak chcesz, to ci przykręcę ją. No tak to reszta jest tutaj, patrzyłem, to jest ok. Progi. Wszystko ładnie, zdrowiutkie. Wycieki musisz zrobić, tego oleju koniecznie. Zobaczymy gdzieś tam z góry. Później się podłączę jeszcze do kompa i zdiagnozujemy, co tam jeszcze wyskoczyło. No, bo to wszystko będzie upaprane, użygane. Później będzie brzy-, brzydko. Ale gdzieś tam na górze chyba z tych wałków z uszczelniaczy, ale nie jestem pewny, później zaraz zobaczę. Także tak to na razie wygląda. Zobaczymy, co z tym płynem też, nie? No dobra, na razie to wsio.